Siemanko! Siódma rano, pierwszy budowlaniec w Korei Południowej już w pracy. Gdzie jest on? Gdzie on jest? Tu jest. Siemanko, witajcie na kanale Pierogi z Kimchi. Muszę tutaj nagrać rzucik z okna, bo dawno nie było. A jest dzisiaj takie super powietrze, że szok. Całą noc padało i sytuacja pogodowa w Korei Południowej prezentuje się następująco. Jest ciepło, tak na cienki, długi rękaw, a może i nawet na krótki. I bardzo przyjemnie. I musieliśmy zamknąć okno, bo operator dźwigu tutaj przyszedł na posterunek. Tak czy inaczej jest superowo. Dawno tego nie było, ale przeprowadzka! Ła, nasza droga do przedszkola zrobiła się bardzo ładna po tym deszczu. O!
안녕하세요, 선우 인사. 안녕하세요.
<laughs>
선우야 가자.
Ale zieleń. Siemanko, chyba już było siemanko. Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Jak widzicie, w Korei już mamy lato. Dzisiejszy filmik to taki filmik z cyklu Normalne życie w Korei. Teraz jest godzina jedenasta, Sonu poszedł rano do przedszkola. Ja co prawda miałam dużo pracy przy komputerze, ale nie miałam żadnej takiej pracy dzisiaj, że muszę być tam koniecznie o tej o tej porze, czyli nie miałam żadnych lekcji polskiego. Dlatego postanowiłam pokorzystać z pogody i moją biurową pracę przenieść na jakieś późne godziny nocne. I idziemy zrobić sobie kilkukilometrowy spacer, bo czemu nie? I idziemy też do fryzjera, bo zawsze chodzę z wami do fryzjera, więc dzisiaj też, ale nie mam żadnej rezerwacji ani nic, więc może się okazać, że spełznie to na niczym. Ale zanim tam pójdziemy, to muszę wam pokazać jedną rzecz. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś już tu byłam i pokazywałam, ale tu za tymi drzewkami rosnącymi w idealnych rządkach jest centrum sportowe. Fitness te sprawy i tutaj jest wielki pla- plakat, że wielkie otwarcie od trzeciego maja.
I wczoraj od szóstej rano były zapisy na różne zajęcia w tym centrum sportowym i zapisałam się na basen, na zumbę, no i na siłownię. Siłownia akurat jest za darmo, jeżeli się mieszka na tym osiedlu. W ogóle to specjalnie wczoraj wstałam o szóstej i przyszłam się tu zapisać na tą zumbę, ale pan mi powiedział, że prawdopodobnie będzie na tyle dużo chętnych, że będzie losowanie. Więc nie liczę na zumbę, ale na basen i na siłownię ilość jest nieograniczona, no bo to się rozkłada w czasie. Chciałam wam pokazać centrum sportowe, ale akurat tam teraz coś robią, akurat coś sprzątają i czyszczą, więc nie było co pokazywać i wyszłam teraz jakimś innym wyjściem, jestem teraz na parkingu. <laughs> Muszę stąd uciec. Swoją drogą, nie byliśmy jeszcze na tym parkingu nigdy. Jak już jesteśmy na tym parkingu, to tylko wam pokażę, że na takich parkingach w blokach są takie miejsca do ładowania samochodów elektrycznych. Bardzo jestem ciekawa, jak to jest w Polsce. Czy jest już coraz więcej miejsc do ładowania samochodów elektrycznych, czy nie. Bo w Korei tych samochodów elektrycznych już się zrobiło dość sporo. Bardzo śmiesznie jest, jak przejeżdżają obok, bo wydają taki dźwięk jak statek kosmiczny. Ale tak, tu są takie ładowarki. No jakie niebo dzisiaj jest ładne, ale dzisiaj lato. Udało mi się znaleźć tamtą drogę wyjścia, ale jak wczoraj byłam o tej szóstej się zapisać, no to nagrałam troszeczkę tej siłowni, więc zobaczcie, tak ona wygląda. Nie jest jakaś duża i tak upchane się te sprzęty bardzo wydają. Zobaczymy, jak się będzie z tego korzystało. Ja jestem trochę zdesperowana, żeby z tego korzystać, bo na poprzednim osiedlu nie doczekałam się nigdy otwarcia. Znaczy było otwarcie, to akurat byłam w ciąży. Potem się zrobiła korona i zamknęli na amen. <laughs> Tutaj też cały czas było zamknięte i dopiero teraz otwierają, więc wszędzie są, <laughs> wszędzie są plakaty przypominające o tym, że to otwierają. I jak mówiłam, ja jestem zdesperowana, bo <laughs> coraz więcej, coraz więcej na moim kanale pojawia się komentarzy typu: o, Wiola, gratulacje. Ja nie wiem, wyście po świętach nie przytyli, czy o co chodzi? Jeżeli nie przytyliście, to znaczy, że nie jedliście kaczego żeru. <laughs> A tak się nie powinno robić w Wielkanoc, więc no. Trzeba im przyznać, że bardzo eleganckie te kwiatuszki. I teraz, jak wspominałam, udajemy się na dwukilometrowy spacer i ten spacer będzie w celu zmienienia mojej fryzury w coś, co nadaje się do publikacji w internecie. Jakoś tak jest, że zawsze z wami chodzę do fryzjera, więc dzisiaj też. Niesamowite przeżycie, ja wiem. No tu już jest mniej malowniczo, ale tak basenu wam nie pokazałam. Na basen były drzwi zamknięte i one są takie nieprzeźroczyste, żeby nie było z zewnątrz widać, więc nie miałam wam jak pokazać. Tam teraz intensywnie sprzątają, przygotowują, wlewają wodę, bo tam tak naprawdę od początku otwarcia tego osiedla to nie działało, więc ciekawa jestem, jak im to wszystko pójdzie. Mam nadzieję, że uda mi się ten basen jeszcze wam pokazać, bo w ogóle w Korei jakoś tak jest, że mało osób używa basenów. Mało osób korzysta z basenów, mało osób w porównaniu do tego, co jest w Europie, potrafi pływać, więc Myślę, że uda nam się uchwycić jakiś moment, kiedy będę tam, nie wiem, sama. Skoro na placach zabaw można być samemu, to na basenie pewnie też. Rzućmy sobie okiem na nasz stały widoczek. Jak widzicie, ten budynek z domem modelowym już otworzyli. Ale tak jak przypuszczałam, nie uda mi się tam nagrać. Swoją drogą tutaj już na tym budynku widzicie to wielkie sto pięćdziesiąt dziewięć. O, tam pan coś zmienia plakat. Może jak będziemy wracać, to będzie coś innego, zobaczymy. Ale jest napisane sto pięćdziesiąt dziewięć do jednego, czyli sto pięćdziesiąt dziewięć osób chciało kupić mieszkanie w tym budynku, który tu będzie powstawał, na którego dom pokazowy to jest zrobiony. Znaczy, nie, nie byłabym taka pewna, że to jest prawda na sto procent, bo im więcej osób na jedno miejsce, tym cena potem na rynku wtórnym takiego mieszkania wzrasta i w ogóle, więc mogą to specjalnie w ten sposób reklamować, ale na pewno było bardzo dużo chętnych, bo w Korei na mieszkania jest bardzo dużo chętnych zawsze. To swoją drogą nie będą takie zwykłe mieszkania, tylko officetele, czyli takie mieszkania, które mogą służyć też jako biura. To jest tak troszeczkę inaczej. Trzeba by się było w to trochę bardziej zagłębić kiedyś. Jesteśmy przy stacji metra i tu się odbywa jakieś nabożeństwo. Zawsze we wtorki tu jest nabożeństwo jakiegoś, jakiegoś, no nie wiem jak to określić. Prawdopodobnie jest to jakiś koreański kościół protestancki i tutaj się odbywa zawsze coś a la msza. Po tej mszy zawsze tutaj są rozdawane posiłki dla osób, które tego potrzebują albo które po prostu chcą. One nie są jakoś tak konkretnie na przykład dla bezdomnych lub dla biednych, tylko po prostu. Często jest też usługa fryzjerska za darmo. Pan tam śpiewa coś z Alleluja na melodię do Amazing Grace, czyli wygląda na to, że chrześcijanie. Zawsze tu we wtorek przechodzę i nigdy nie nagrywam, więc tak mi się dzisiaj trafiło akurat. Zaraz będziemy przechodzić koło przedszkola Sonu i dzięki temu przypomniała mi się najważniejsza rzecz, znaczy taka wydaje mi się najciekawsza rzecz, o której chciałam wam dzisiaj powiedzieć w tym odcinku. Zawsze mi coś wpadnie innego do opowiadania i się zapomnę, ale tak, w przedszkolu Sonu była wywiadówka. Wywiadówka w przedszkolu. Czy w polskich przedszkolach też są wywiadówki? Nie pamiętam, żeby mama chodziła, ale też nie da wiele pamiętam z przedszkola, więc może teraz są. Tak czy inaczej w koreańskim przedszkolu są wywiadówki. Jakoś na semestr jest ich kilka, co najmniej jedna. Ja też brałam udział w takiej wywiadówce. Mówię brałam udział, bo nie mogę powiedzieć, że poszłam na taką wywiadówkę, bo nie poszłam. To wszystko tak troszeczkę inaczej wygląda w Korei. Najpierw dziecko przynosi z przedszkola taką kartkę A cztery z tabelką, z informacją o wywiadówce i do, to, do tej tabelki trzeba wpisać wszystkie rzeczy, które nas interesują, o których będziemy chcieli porozmawiać na wywiadówce. O, Właśnie mijamy przedszkole. Słychać głosiki dzieci. Radosne, na szczęście nikt nie płacze. No matka musiała sprawdzić. Na tej karteczce się wypisuje wszystkie rzeczy. Tam są na przykład takie rzeczy typu czym rodzice chcieliby się, na czym rodzice chcieliby się skupić w uczeniu dziecka w przedszkolu i w domu. Co chcieliby na przykład połączyć ze sobą, żeby, <laughs> żeby to uczenie było spójne. Można tam na przykład wpisać, że chce się y, zacząć ćwiczyć y, na korzystanie z nocnika albo coś takiego. Można też napisać, że chce się bardziej skupić na mówieniu, bo dziecko ma z tym problem, czy coś takiego, na jedzeniu <laughs> w jednym miejscu. Są tam też rzeczy, które chcemy, żeby zostały zmienione na przykład. Są tam też rzeczy, które chcemy, o które chcemy zapytać, na przykład jakie dziecka są postępy, jak sobie radzi w kontaktach z rówieśnikami. Wszystko tam trzeba wpisać w tabelce. Trzeba też wpisać czas, w którym się ma czas na wywiadówkę, bo to nie jest tak, że przychodzą wszyscy rodzice do sali. Wszyscy rodzice tych dzieci, które są w jednej grupie, przychodzą w jednym czasie i słuchają, co tam pani mówi, tylko każdy ma osobny czas z nauczycielką. Można przyjść do przedszkola. Tak mnie razi, że cały czas tracę wątek. O, zaszło słońce, więc szybko, póki mnie nie razi. Jest oczywiście wyznaczony taki czas, kiedy można przyjść do przedszkola i porozmawiać na żywo, ale też można wpisać tam godziny, kiedy ma się czas na konsultację telefoniczną. Ja właśnie tak wpisałam, bo ten czas, który był wyznaczony na przyjście do przedszkola, był akurat w weekend, mieliśmy gości. Ale większość rodziców zdecydowała się na konsultację telefoniczną, no bo można wygodnie z domu porozmawiać. I taka konsultacja telefoniczna trwa od piętnastu do dwudziestu minut i tam się słyszy bardzo dużo o dziecku. W Korei te nauczycielki są bardzo skrupulatne i to, to podobno to tylko w przedszkolu tak jest, potem już nie, no bo przedszkole jak się rodzicom nie podoba, to mogą łatwo zmienić, a ze szkołą już trzeba chodzić rejonowo, więc chyba dlatego, ale te nauczycielki są bardzo niesamowicie skrupulatne, mówią bardzo szczegółowo wszystko, tak tłumaczą. I to, ta nasza wywiadówka serio trwała dwadzieścia minut. Na szczęście dowiedzieliśmy się tam samych dobrych rzeczy. Okazało się, że Sonu sobie świetnie radzi w przedszkolu i mimo że na początku nie chciał spać przez pierwszy tydzień, to teraz już się ładnie kładzie na drzemkę. Podobno bardzo jest zainteresowany innymi dziećmi. Zna ich imiona nawet, co mnie niesamowicie zaskakuje, bo <laughs> ja nie jestem w stanie się nauczyć koreańskich imion. Mi się zawsze mylą te sylaby. Zawsze dla mnie brzmią bardzo podobnie, a Sonu jedzie z imionami kolegów, koleżanek zdrowo. I nie wiem, co prawda, czy te nauczycielki zawsze przedstawiają te dzieci w superlatywach, czy po prostu Sonu jest taki super. <laughs> No, z mojego punktu widzenia to Sonu jest taki super, ale tak, bardzo, bardzo to było fajne. Ja się bardzo stresowałam, że niewiele zrozumiem i prosiłam męża, żeby był obok, jak będziemy robić tą wywiadówkę telefoniczną, żeby mógł ewentualnie coś Przedstawić prostszym językiem, ale bardzo dużym plusem nauczycielek przedszkolnych jest to, że one mówią cały czas do dzieci. Więc dlatego, że one są przyzwyczajone do ciągłego mówienia do dzieci prostym językiem, ja też nie miałam żadnego problemu ze zrozumieniem, bardzo mnie to ucieszyło. I tak, musimy chyba iść teraz kupić Sonu jakiś prezencik w nagrodę, no bo po takiej miłej wywiadówce to się należy, no szanujmy się. Weszliśmy już w miasto, znaczy dopiero wchodzimy w miasto. Gdzieś tu powinien być mój fryzjer. Trzymajcie kciuki, żeby było miejsce, bo już nie widzę nic, taką mam długą grzywkę. Idziemy teraz po prezent dla Sonu, ten powywiadówkowy, bo akurat jest fajny sklep po drodze. W międzyczasie zobaczcie, jaki wielki plakat z głową jakiegoś pana, bo zbliżają się wybory. I znowu w Korei będzie dzień wolny od pracy. W Korei jest bardzo dużo dni wolnych od pracy tego typu. Są wybory, dzień wolny. Znowu wybory, dzień wolny. Dzień dziecka, dzień wolny. Urodziny Buddy, dzień wolny. No w tym roku akurat niedzielę, ale w maju jest sporo wolnego. Tutaj będziemy kupować panu Sonu prezent, mam nadzieję, że będzie. Swoją drogą tutaj jest tak czerwono i serduszkowo, bo zbliża się Dzień Rodziców, czyli dzień dawania goździków. Jest. Jest to, co chciałam, czyli aparat na bańki. O matko, zaraz będziemy testować. Będzie też Dzień Dziecka, tak jak mówiłam, dzień wolny od pracy, więc tutaj jest cała masa zabawek powystawiana na pierwszym, na parterze od razu. Nie wiem, czy bardziej Sonu by to chciał, czy ja, ale musimy to wziąć. Nie dojdę chyba do tego fryzjera, ale mówiłam, że te wafelki z ojczyzny zawsze są wtedy, kiedy się człowiek ich nie spodziewa. Dopiero co był odcinek o polskich rzeczach w Korei. Tak czy inaczej, przepraszam, powiedziałam, że one są duńskie, one są holenderskie. Już wiem, że są holenderskie. Dziękuję za uwagę, idziemy do fryzjera. Czy myśmy tu byli kiedyś? Ja tu chodzę kilka razy w tygodniu, bo zawsze mam coś do załatwienia albo coś do kupienia. A nie wiem, czy byliśmy tu razem? Chyba nie. Tutaj mamy takie miasto, takie centrum powiedzmy. Najbliższe od mojego <laughs> mieszkania. Znajdujące się, ale śmigali. Widzieliście tych szybkich i wściekłych? Niby najbliższe od mojego mieszkania, ale nadal znajdujące się dwa kilometry stamtąd. <laughs> No ale dla zdrowotności. Dobrze, mój potencjalny fryzjer jest gdzieś tu na górze, więc wchodzimy. Wchodzę już do fryzjera i patrzcie, jaka tu jest reklama siłowni. W Korei zawsze reklamy siłowni są takie przesadzone. Ale tłumy.
Jak to mówią, nie widać różnicy, więc po co przepłacać? <laughs> Powinnam zacząć chodzić do dobrych fryzjerów. Następnym razem idziemy do dobrego fryzjera. Wracam już i tak jak mówiłam, pan zdążył w czasie mojej wizyty u fryzjera przekleić plakat. Już nie jest napisane, ile osób było na jedno miejsce, tylko jest napisane, że już sprzedane wszystkie mieszkania w jednym bloku, a w drugim i trzecim będą w czerwcu. Sonu zignorował swój prezent, ale patrzcie, jaki jest fajny. Sonu, a podoba ci się mamy fryzura? Chyba nie. Co za nieoczekiwana zmiana sytuacji pogodowej. Bąbelki nam zwiewa, taki wieje wiatr. Jak widzicie, moja bąbelkowa kamera przegrała z bieganiem. No tak to właśnie jest w tym życiu. Więc my tu będziemy teraz korzystać z uroków wiosny. Więc my mówimy wam... Więc my mówimy wam pa pa! Subskrybujcie, klikajcie łapki w górę, dajcie znać, czy w waszych przedszkolach są wywiadówki. I czy jest na nich fajnie. Nie wiem dlaczego w weekendy nie ma dzieci na placu zabaw, ale w dzień poprzedni po przedszkolu jest masa.
Pa pa. Pa pa.